Dzisiaj, proszę Państwa, lekcja, jak rozpalać ognisko. Jeden z bardziej przydatnych, jedna z bardziej przydatnych rzeczy, jakie mam ze sobą, jest to zwykła świeca parafinowa. Po co świeca? No po to, że można ją podpalić. Nie trzeba zużywać ognia więcej. Też może służyć do ogrzewania. Podstawowe ognisko. Podpałka, materiał do e, złapania energii. Jest to, e, są, są to patyczki mm, bodajże sosnowe. Dużo żywicy mają. Plus materiał główny, czyli już elementy do złapania, do tego, żeby ognisko złapało temperatury. Odpalam sobie od świeczki. Dobrze też wiedzieć, skąd wieje wiatr. Generalnie. No. Chwila, moment. Wiatr mamy z tej strony. Odpalamy. O, niestety trochę mam podpałkę średnio suchą, ale nic to. Generalnie to, co robię, jest nielegalne. Dlatego nie, nie kopiujcie tego. Dlaczego? Znaczy nie wiem, nie wiem dokładnie jak w Niemczech, ale prawdopodobnie tak samo. W Polsce na pewno to jest nielegalne z tego względu, że mam koło siebie las. Eee... Dlaczego więc odpalam ognisko? Mimo tego, że jest las. O, już powoli się zaczyna palić. Gdzieś widać ogień. A dlatego, że robię bardzo małe ognisko, tylko po to, żeby ugotować wodę na kawę. A kolejna sprawa, mam kontrolę nad tym już nie jeden raz w życiu rozpalałem ognisko. A kolejna kwestia, dostęp materiału, czyli drewna. W lesie jest łatwiej o drewno.
Proszę bardzo, pali się powoli. Teraz poczekamy chwilę, niech, niech ognisko złapie temperaturę. Kolejna zaleta świeczki. Proszę bardzo, świeczka. Jak wiadomo, wosk się pali. Niech to się trochę rozpali, zaraz zaczynamy gotowanie kawy. My teraz przejdźmy do innych rzeczy. Kolejne fajne wynalazki niemieckie. Apfelschorle, czyli sok jabłkowy. Niby nic dziwnego, tyle że ten jest gazowany. Smaczny, chociaż na pierwsze uczucie jest dziwne, jak się odkręca sok i jest gaz, tak jakby był sfermentowany, ale uwierzcie, że nie jest. No, ognisko pięknie się pali. Dzisiaj w ogóle miałem sytuację. A teraz główne zasoby. Dużo nie trzeba do gotowania wody. Parę patyków. Najlepiej jakby były suche. Wtedy ognisko nie traci energii. Dzisiaj mm, miałem, zostałem zaproszony na kawę przez pewną kobietę, o której się zapyta, o której się zapytałem o drogę. No i bardzo miła sytuacja. Jest dość wcześnie, jak na mnie. Ja już przeszedłem dziesięć kilometrów, a jest dopiero dziesiąta. Spałem dzisiaj w pięknym miejscu. W ogóle to jest przepięknie. Wszędzie góry, takie małe pagórki, leśne dróżki. Także spałem dzisiaj w pięknej dolinie. Niestety minus był taki, że było niewygodnie i nierówno. A także się nie wyspałem za bardzo i przez to też się obudziłem wcześniej. Wystarczy tego na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Nie było to oczywiście w pełni profesjonalne rozpalanie survivalowego ogniska, ale takie przykłady możecie znaleźć. Ja to na własny użytek stosuję pewne zasady, które znam.